Jakie są plusy i minusy mieszkania w Elblągu?
No, plusy to są wyraźne, bo Elbląg jest pięknym miastem. Odnowione są bloki, jest dużo zieleni, są trawniczki, no jest miło.
Problem z parkowaniem. Straszna sprawa. Nawet można mieć kartę inwalidzką i tak nie ma gdzie stanąć.
Wszędzie można dotrzeć, wszędzie jest blisko, jest bardzo spokojne miasto, bardzo czyste. Mieszkam tu urodzenia, więc mam wielki sentyment do miasta.
Najpiękniejsze miasto w Polsce. Urodziłem się tutaj, mieszkałem trzydzieści lat, później wyjechałem za granicę, trzydzieści lat mnie nie było i wróciłem z radością do Elbląga. Zmienił się niesamowicie, wypiękniał.
Plus to jest chyba na pewno to, że nie jest to jakieś takie duże miasto bardzo, więc jest dość spokojnie. E, można się dostać e, wszędzie, gdzie się chce, praktycznie w każdych godzinach.
No, zaletą jest to, że rozbudowuje się Elbląg, że coś nowego, coś się zawsze robi. A minusy? No kurczę, to jest depresja. I stawy <laughs> wysiadają.
Nie ma korków. To jest chyba największy plus. No, wszędzie blisko. Jak się stąd pochodzi, to wiadomo, rodzina, znajomi. No, jest, jest dobrze tutaj.
Od urodzenia tu mieszkam, bardzo się cieszę. To jest moje miasto po prostu. Teraz do córki często wylatywałam, bo w Wielkiej Brytanii mieszka, ale tam się odnaleźć nie mogę. Elbląg to jest Elbląg po prostu. To jest piękne i moje miasto.
Starówka fajna jest. Po prostu no, spokój.
Ludzie nie mają gdzie się kąpać, a gdzie indziej to nawet nie mogą się w kanale wykąpać, bo policja nie karze. No co to bym zmienił? Jest dużo do zrobienia. Są ścieżki rowerowe tam nad Dzikuską, gdzie tego, na tej dolince, nie? Trzeba by zrobić.
Musimy jeździć sześćdziesiąt kilometrów albo trzydzieści na Pasłęk, albo na Jelenią, no gdzie tam też się ludzie topią i w ogóle co roku niestrzeżone. No ja tego nie rozumiem. Piękna pogoda, zobaczcie co jest. A dzieci gdzie się ma, mają bawić? Na kanale? No nie, no nie, no. Taka prawda.
Starówka bardzo ładna, więc podobało mi się tutaj zamieszka- spróbuję zamieszkać.
Przy ulicy Wigilijnej tam jest okropnie. To jest jak autostrada. <laughs> Samochody dudnią, przejeżdżają bez przerwy. No a tak w ogóle to przecież ja tu od niedawna dopiero jestem w Elblągu. A, pff, miasto jest piękne, wypiękniało.
Był zawsze piękny, a teraz jest jeszcze piękniejszy. Teraz życzyłbym sobie tylko e, e, ścieżkę pieszo-rowerową na Dąbrowę, bo tam zaraz mieszkam. Przydałaby się, bo tam nawet inwalidzi na wózkach jeżdżą po niebezpiecznej drodze. Poza tym jest bardzo piękny Elbląg, Ko- kocham to miasto.
Stare miasto jest przecudne przecież. Stare miasto jest najwspanialsze chyba. Bardzo mi się podoba.